Jakie twoje przygotowania do walki i czy wiadomo już, na jakich zasadach ona się odbędzie?
Tak, bijemy się w K1, prawdopodobnie na małe piąstkówki, lecz teraz coś tam wybrzydza, boi się mojego silnego uderzenia. Chce się bić na dwunastki rękawice. Jedyny mój warunek jest taki, że mogę się bić na duże, ale w ósemkach. Co, przygotowany będę na 100%, tlenu mi nie zabraknie, charakteru mi nigdy w życiu nie zabrakło, nie zabraknie również w tej walce. Także myślę, że wchodzę i idę po ciężki nokaut.
Bo w poprzednich walkach wspominałeś, że miałeś mało czasu na przygotowania. I czy teraz poprawisz tą kondycję?
Tak, jestem w trakcie budowania kondycji, naprawdę zapierdalam, będę zapierdalał jeszcze ciężej. Zaraz wiadomo, dwa treningi dziennie, także forma będzie w 100% dobrze zrobiona.
I tak w pigułce zapytałbym się, bo nie każdy z widzów wie, jak doszło do tego waszego konfliktu?
Jak doszło? Doszło to w klubie. Kiedyś go wyprowadzałem za ucho, plułem na niego, byłem wtedy w jego wadze, więc niech nie chuj pali, że byłem u niego cały czas zawsze cięższy. Wyjaśniłem go, ma ból dupy, że małolat go po prostu tak go znieważył, wstyd mu się do tego przyznać. No i zaczęło się od tego wszystko.
A boisz się porażki, czy bardziej kompromitacji, jeżeli by do...
Nie, tutaj nawet żadna porażka czy kompromitacja nie wchodzi w grę. Ja i robię swoje, wchodzę, robię robotę, niszczę go, daję mu lekcję pokory i tyle.
A nie jest sobie tak troszkę głupio, że na przykład wyzywasz na pojedynek zawodnika lżejszej kategorii?
Nie, no słuchaj, to nie było tak, że ja go wyzywałem do walki, to było tak, że ja go chciałem rozjebać na ulicy. Włodarze prosili mnie, bym się z nim pobił sportowo. Zaproponowali tam jakieś siano, zaproponowali jemu siano. Słuchaj, mi się nie robi, mi to nie robi, czy gość jest ode mnie cięższy 30 kilo, czy jest lżejszy 30 kilo, coś chce się bić, to się będę bił, tak? Na ulicy jak chodzisz, to przecież jak masz jakiś problem, to przecież ty nie mówisz, ty weź, bo ważysz 20 kilo więcej, to ja się nie będę z tobą bił. Tylko walisz go na pizdę i nie gadasz, tak?
Garza cię zmobilizowała do tej walki, ale czy są jeszcze jakieś inne bodźce, które cię niezwykle motywują do tego pojedynku?
Powiem ci szczerze tak, garza mnie nie zmotywowała, mnie pieniądze nie motywują, mam swoje źródła dochodu, dla mnie to jest po prostu mały zastrzyk, gdzie pojadę na zakupy, sobie tam powydaję na córeczkę.
Pieniądze dają ci szczęście.
Nie dają mi szczęścia, ale na pewno ułatwiają życie. Na pewno może ciut tam szczęścia dają z tego powodu, że może co? Może jedziesz sobie na wczasy, a nie musisz po swoim mieście się kiłać tam gdzieś po jakichś tanich hotelach, tak? To sobie tak sobie łatwiej sobie ułatwiasz. Jedziesz zajebistym samochodem, mieszkasz sobie w zajebistym mieszkaniu, nie musisz wynajmować. No i moim zdaniem ułatwiają życie.
A jak sobie radzisz z hejtem w internecie?
Ja mam hejt. Kto mnie nie lubi, niech mnie nie lubi. Ja mam swoje grono kibiców, co mnie lubią, szanują. Ktoś mnie nie lubi, niech się ciągnie. Kto mnie lubi, mnie szanuje, ja go szanuję razy dwa. Dlatego ktoś mi daje dużo dobra, ja oddaję razy 100, taki już jestem. Ktoś mnie nie lubi, tam walę na niego i tyle. Nie przejmuję się hejtem.
Robię swoje i tyle. Się boksem interesuję się każdą dziedziną walki.
Masz jakichś ulubionych pięściarzy?
Nie mam tam jakichś tam swoich ulubionych pięściarzy. Dla mnie ulubionym pięściarzem był i jest Mike Tyson.
Co chciałbyś przekazać fanom boksu i nie tylko?
Żeby się zmierzyli kiedyś na gołe pięści. <laughs> Dzięki.
Dobra, dzięki za wywiad.